Trzyetapowy konkurs matematyczny rozpoczęli na początku roku szkolnego. Starań i nauki było bardzo dużo, ale i pomoc wyśmienita. Wielkim oparciem był dla nich nauczyciel od matematyki i wychowawca Mieczysław Knutelski.
Trzem osobom udało się dotrwać do końca i mieć ten sukces w postaci indeksu, czego im serdecznie gratuluję i, i, i chciałem wyrazić również zadowolenie, że, że z jednej klasy udało się to taki sukces osiągnąć. No, przygotowania, <laughs> można powiedzieć, że trwały długo, długo, nie tylko w tym roku, bo, bo to jest cały proces, kiedy osiąga się jakiś tam sukces z danego przedmiotu. Akurat no, ci uczniowie, można powiedzieć, że byli wyjątkowi, bo tutaj zdolności szły w parze z pracowitością, a przede wszystkim pracowitość była tutaj niezbędna, bo trzeba było rozszerzyć materiał, bo wymagania do tego konkursu wykraczały poza program nauczania matematyki w liceum, gdyż tak zwanej analizy matematycznej w programie nauczania w tej chwili nie ma, a trzeba było z nimi ten materiał rozszerzyć, a wiadomo, wiąże się to z dodatkową pracą po, po lekcjach, czy też przygotowywanie jakichś tam materiałów. Uczniowie chętnie pracowali, chętnie korzystali z tych materiałów, a na dodatkowych spotkaniach żeśmy różne problemy wyjaśniali.
To nie pierwszy tego typu sukces matematyczny osiągnięty przez uczniów tarnobrzeskiej placówki oświatowej.
W tamtym roku też z klasy matematyczno-fizycznej jedna osoba wygrała ten konkurs, czyli dostała indeks. W tym roku mamy ich trzy razy więcej, więc tym bardziej większa radość.
Ogólnopolski konkurs matematyczny o indeksy Akademii Górniczo-Hutniczej przebiegał w trzech etapach. Jedynie ci, którym udało się uzyskać powyżej siedemdziesiąt procent, otrzymali możliwość podjęcia studiów na krakowskiej uczelni. Tego niezwykle trudnego dzieła dokonali uczniowie z Tarnobrzeskiego Liceum Ogólnokształcącego imienia Mikołaja Kopernika Michał Szul, Kacper Pałkus i Kamil Drzyzga.
Nie, już pozostanę przy tej uczelni, już moje staranie, które trwało tam od początku roku, od września, bo to już wtedy rozpoczął się pierwszy etap, to był etap wysyłkowy konkursu, już wtedy zaczęliśmy się przygotowywać, trochę w szerszym gronie niż nasza trójka. I już wtedy tam nam zaczęło y, przygotowania. Później udało nam się y, przekwalifikować przez te etapy i sądzę, że to całe poświęcenie, które nasz poświęcony czas i czas, który poświęci dla nas nasz pan profesor, bo bez niego to na pewno byśmy nie zdobyli takiej szerokiej wiedzy, zaowocował naszymi wynikami tam. I sądzę, że Będę studiował na tej uczelni, po prostu na, na Akademii Górniczo-Hutniczej.
W konkursie matematycznym uczniowie musieli się zmierzyć z trudnymi zadaniami obejmującymi niemalże wszystkie działy matematyczne.
Trzeci etap konkursu był trudny, bo to jest ostatni etap, jednakże spodziewaliśmy się znacznie trudniejszych zadań, spodziewaliśmy się czegoś z analizy matematycznej, jednakże organizatorzy niestety poskąpili nam zadania z tego działu i inne zadania wydawały nam się w porównaniu z tym działem takie jakieś łatwiejsze. Zadania były ze wszystkich działów matematyki, ze stereometrii, z planimetrii, z ciągów, również było zadanie z pierwiastkami wielomianu i z parametrem. Na pewno prawdopodobieństwo było dla mnie najcięższe, bo to jest taki dział, przy którym trzeba bardzo kombinować.
Zwycięstwo w konkursie matematycznym pozwala chłopcom spać spokojnie przed majowym egzaminem dojrzałości z tego przedmiotu, gdyż już wykazali swoją świetną znajomość i opanowanie materiału.
No to przygotowałem się bardzo długo, no od początku roku już trzeba było zacząć przygotowanie, żeby opanować zakres materiału, ponieważ zakres w tym konkursie akurat wykracza ponad program liceum. Matematyki nie, gorzej z innymi przedmiotami. Planuję na automatykę i robotykę albo mechatronikę pójść, no to tam jest matematyka, fizyka, no to, to, to co lubię.
Każdy z chłopców ma już swoje plany na przyszłość i to związane z matematyką, bowiem kierunki, na których chcą studiować, w dużej mierze opierają się właśnie na naukach ścisłych.